No i dupa, nie mam jak to uleczyć. Wyłącz to!
Seju, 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 seju!
Ca... Jak ja się kurwa znalazłem? Za to, jeżeli chcecie znaleźć się w odcinku i zniszczyć mi psychę, starczy, że wbijesz na mój serwer Discord. Zapraszam was tam regularnie na gierki, więc spróbuj szczęścia. Link w opisie.
Rotuta!
Rotuta. Rotuta!
Ja zawsze mówię,
A! Rotuta. Już zaplantowali, kurwa, psny
jest.
On mi nie gra Wandala!
chaos.
No i przez to nie mam Marshalla.
Cicho.
Cześć, jakiego ty masz... Jak, jakiego ty masz... Jakiego ty masz fantoma?
Czekaj.
R G X.
Daj i ci kupię.
Bo, ej, dobra, ty jesteś za bogaty. Daj mi marszalka.
Czemu wszyscy jesteśmy tutaj?
A zgadnij, ile na tę grę wydałem.
Czemu nikogo nie ma na? Kurwa, co wy robicie?
No bo chcę marszala. Bo chcę marszala.
I nagle
Jakie to jest skin?
No fury.
Rozłóżcie się już, kurwa, jest pięć sekund do rundy, co wy zostawcie te zginy, chodźcie.
A to jest cheater! Ej, to jest... Reportujcie Reynę! Reportujcie Reynę! No ale...
Problem skilla.
Daje mi hita przez ścianę.
Nice.
Jego?
Nice try.
Ja go reportuję.
A mam propozycję, możesz drzeć mordę na, kurde, Rejnę. Po tym jak już się wyjebie?
Nie?
Nie, i bo to jest A. To by się spodziewał, że to kurwa A, no. No pomóżcie, no!
Idę no!
Wariaty moje, wypuśćcie mnie.
No idzie tego mida cały czas, a potem ginę, bo on sobie idzie z drzewa.
No to dawaj trade, dawaj trade.
<laughs>
Trade,
A chyba.
Ale chodźcie A, chodź ktoś A side, A side chodź.
trade.
Dzięki.
Ej, no i nie mam wandala, no.
No i dwóch mam osiemdziesiąt.
Nice.
Nie!
Nie!
No ile ona ma tego ammo w tym wandalu?
No, zabiłbyś.
Ile ona ma...
Ma kto...
Co ona, ona, ona dwa, dwa magazynki do tego?
Daj chwila, Sage. Sage. Proszę.
Miałknij, miałknij teraz, miałknij teraz.
Miał.
Co to jest w ogóle? Co, co tu się dzieje? Wiesz co, chyba ja, może ja pójdę.
Uwy.
O Jezu, nie,
Co?
Ej, ale, ale weźcie się tu nie stakujcie.
ty masz spójrz... No. Co tutaj?
No, no jak? Przecież jak to działa, no?
I teraz do tyłu.
Bo na B też są.
Zabi...
Miał.
Ale tak ładnie teraz, tak, tak ładnie teraz, tak miau.
Teraz do tyłu. No fucking way.
O, dobra.
No i teraz gramy.
Nie ma zalonej drogi.
No dobra, nie no, przecież sam mu heada i Pyrzan.
Nie no. A, ugryzło mnie to w dupę.
Nie wychylaj, Borek, Borek, po co?
Zultować.
Pier...
To mnie trafiło. Podczas dasha, podczas dasha byłem za ścianą już.
Chcecie muzykę do podbustowania morali? To jest piosenka chińska, nacjonalistyczna.
Taki. Pyrzan. Pyrzan.
Z lat pięćdziesiątych.
Chcesz?
Co tam?
To chyba nie ma praw autorskich.
No raczej nie.
No i co, że ma dziesięć H P, się kurwa uleczy. Co ma
Zamknij się.
No nie? Nie, ja będę cały czas gadał. Dopóki się ta muzyka nie skończy.
<laughs> Mam już nawet wstępny pomysł na tytuł, coś w stylu zagrałem z FIVESTACK'a z widzami, nawias, chaos, ja, ja, jakieś trzy przymiotniki, które mogłyby to opisać. Chaos,
Czemu chat G P
Niger.
krzyki i...
T mi nie działa? Chińska nacjonalistyczne piosenki!
Ej, powiem wam śmieszny żart.
Sklepik szkolny?
Już starczy to wpierdol po rundzie, kurwa, dajcie, proszę, chcę wyjść z brąza.
Powiem wam śm... Powiem wam, dobra, powiem wam śmieszny żart. Helber to nie, Helber to
No dawaj.
Chodźcie!
nie chłopak.
Ja, ja ci zakieruję, tylko mi zamiał.
Welcome to Bronze jeden.
Ale my byśmy to wygrali, gdybym nie grał Sage.
Ale tak ładnie. Ale tak ładnie. O, o, dobra, dobra, to było dobre, to było dobre.
Ej, jak coś, to on jest zoofilem i tylko podnieca.
No, a, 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 a.
Dałeś kroki, więc wie. Co? Ale on jest tępy. I bardzo ładnie.
Nice.
Skanują to.
Się patrzą! Co to za bandit fura?
O! Atomek! Ty to Kevin...
Czemu nikt nie pilnuje Heavena, jak tam wie ktoś, każdy, że jest Reyna?
Proszę, skup się.
Skup się.
Zdefuj do połowy. Defuj, defuj.
No nie no, shopping!
Ale dobra, dobra, wygra... Mamy rundę, to jest najważniejsze.
Ej,
Oj, ale zmitowałeś coping.
Wiem, więc tak. To enemy Reiny. Luchy. No, dziękuję.
miau, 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 no kurwa, no ulecz mnie.
No i dupa, nie mam jak to uleczyć. Wyłącz to!
Stój, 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 stój! Kocham tego skina. Czy to dlatego, że jestem youtuberem. No nie, no weź mnie ulecz.
Czemu się zacina Valorant? Halo? Valorant? Czemu się zacina?
No bo...
No i jak się od tyłu nas bierze, no dziewięć jedenaście. Totalnie nic się nie stało jedenastego września.
Ej, dobra.
No, no, no! Idź zaplantować to, Pyrzan. Pyrzan, idź to zaplantować. Pyrzan, jak zrobisz ace'a, to ci zamiałczę.
Dobra.
Bum, bum.
Nie ma ich!
Dobre te płatki.
Pomóżcie dziewczynie, co?
Pyrzan jest teraz załamany.
Do tego po, e, wyjątkowe gratulacje złożyć Borkowi. Gratuluję. Byłeś świetną side. Ale chcę tylko powiedzieć, że to był taki chaos, jakbyś tutaj był wcześniej. Kurde.
Kręcimigło.
Co?
Ale content.
Wiem, że nie powinienem, ale nie, nie miałem to co zrobić zbytnio tak szczerze.
Mogłeś po prostu iść się
Super. Świetny pomysł, dzięki za radę.
Co ty?
Stanie Mołotowa na rej. Raszują tu na nas. O, zdechł. O, fuck.
O kurna.
Pomóżcie!
Nie mogę! Umarłem. Od bombota. Co jest? Pyrzan.
Kosa, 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 kosa.
Kosę idę.
Pyrzan!
Dobrze.
Nice.
Cicho, nic nie widziałeś.
Dawaj, Wandala.
Bo wolę Wandala.
No i cały czas te B idą.
Uwaga!
Nice, Pyrzan!
Zaraz ja.
Myślałem, że będzie Pyrzan moment, ale jednak się okazało, że nie.
Coś.
Lagi. A jednak nie.
Oj.
Żartowałem, taki prank.
O.
Nice. Jeden jest pod tobą, jeden pod tobą.
Nie.
Pod tobą jest w stanie chyba.
Czekam, czekam na rejs.
Możliwe.
Pode mną pewnie jest.
Co to za dźwięki są? Jakby mój pies takie dźwięki wydawał. Dobrze! Pyrzan cztery K.
Pu, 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 pu!
Co jest?
Zablokowałeś mnie, abym...
Leć!
Zabiłeś mnie prawie tą rejs.
Nice. O, to jest ostatni, jest to ostatni.
Ej, o!
One tap, one tap.
Dostał kosę.
Pu! <laughs> Nie. Mamy to być...
Co za wall?
Zjebałem, rozpla.
<laughs>
Split.
A to nie...
To teraz nie będę grał na lewo.
Dobra, smoki raz, dwa.
Leży.
Masz, masz spike jakby co?
O kurde! <laughs> Asysta.
Asysta, o kurwa. O, ale żeś to zrobił!
O, żyje tak.
A market.
Plantuj tutaj, plantuj tutaj.
O, no
No scope, dobrze.
Pięknie.
Nice.
E, dobra, ja spadam.
Nie, spierdolaj.
Dzień dobry, Polsko! No, no.
<laughs>
No, intensywnie kocham twoje, jego, jego mamę w nocy.
Dobra, nie, wy się wywalacie za zero!
Cicho.
A ja po prostu ping miałem.
Ale czemu? <laughs>
<laughs>